Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym denku. Wyobraźcie sobie, doszliśmy w końcu do momentu, po tylu latach doszliśmy do momentu, w którym nie mam zaległych denek sprzed czterdziestu siedmiu przeprowadzek, tylko mam same rzeczy zużyte w tym nowym domu. Bardzo jestem z siebie dumna, że mi się udało wreszcie z tych zaległości odkopać. I pytałam Was na Instagramie ostatnio, czy chcecie najpierw denko do ciała, czy najpierw rzeczy do ciała i do włosów, czy najpierw denko rzeczy do twarzy. Chcieliście najpierw zobaczyć te do twarzy, więc oto jest koszyczek. Niezbyt duży, więc może nawet ten film nie będzie trwał dwieście siedemdziesiąt cztery lata, może dwieście siedemdziesiąt trzy, zobaczymy. Będziemy się starać, żeby to nie był przydługi wstęp. Do rzeczy. Zaczynam od y, maseczki do twarzy, która była taka bardzo se, tak bym ją nazwała. Simple De-Stress Sheet Mask. I powiem tak, y, ja już długo nie używałam maseczek w płacie. Jak używałam, to chciałam, żeby one były jakieś takie naprawdę spektakularne. Y, a ta była taka... Nałożyłam ją, poleżała na twarzy, ściągnęłam ją, wtarłam tą esencję, popatrzyłam na tą skórę i stwierdziłam, no mokra jest, była zwilżona, więc nie zauważyłam specjalnych rezultatów. Nie jest to kosmetyk, do którego wrócę na pewno. Jakoś nie była zła w sensie takim, że mnie nie uczuliła ani nic, ale po prostu bez szału. Za to tu był mega szał, to był fantastyczny produkt z Iossi, który nazywał się Ultra Rich Multivitamin Wrinkle Smoothing Face Cream z bakuchiolem, witaminą C, z niacynamidem i on jest o matko jaki dobry. Tak wam powiem, on jest o matko jaki dobry. To był krem, którego używałam głównie na noc. On naprawdę na maksa się przysłużył mojej skórze, bo idealnie pomagał w rozjaśnieniu przebarwień i utrzymaniu skóry tak nawilżonej, że jak wstawałam rano, to nie musiałam jej już niczym traktować. W sensie mogłam ją tylko moim kremem myjącym umyć i to tyle. Żadnego nie potrzebowałam dodatkowego kremu na dzień. Bardzo mi siadł ten kosmetyk. Zaczęłam go używać, jak jeszcze było bardzo chłodno. Wydaje mi się, że może w marcu albo chwilę wcześniej, ale tak, wtedy w tych chłodnych temperaturach sprawdzał mi się świetnie. Wówczas nawet na dzień mogłam go używać. Teraz jak jest lato, no to już był trochę mi za ciężki na, na dzień, ale w, w tych zimowych miesiącach, w sensie w tych zimnych miesiącach to sprawdzał mi się super. Na pewno jeszcze do niego wrócę, na stówę. A tu mam coś, co chyba pomyliłam po prostu opakowania, może myślałam, że to było serum. Naturalny żel do higieny intymnej z Sheele, z biofermentem dziesięcioprocentowym. Powiem tak, to był spoko kosmetyk. Ja aktualnie używam takich produktów do higieny intymnej tylko jak mam miesiączkę, a tak poza tym to nie mam takiej potrzeby, bo mi się tam dużo hormonalnie pozmieniało i też ciało moje inaczej reaguje. No taki spoko był ten kosmetyk. Trochę mocno pachniał. Myślę, że jak komuś przeszkadzają intensywne zapachy, no to on nie pachniał brzydko, po prostu pachniał bardzo intensywnie. Także taka sytuacja. Tutaj jest chyba jakaś, nie, nie pamiętam, czy to była próbka, czy jakaś taka mała butelka po prostu. Wydaje mi się, że pomyliłam to z serum do twarzy, dlatego wsadziłam do tego koszyka. Bardzo fajny tonik, bardzo fajny z Purite, Toner Balancing Firming on się nazywał. To jest świetny tonik do skóry dojrzałej, świetny tonik do skóry odwodnionej i suchej. Myślę, że jeżeli macie tłustą, odwodnioną i użycie, użyjecie sobie tego toniku rano pod krem z filtrem, to on będzie działał jako super lekki produkt nawilżający, nie emulsyjny, czyli nie krem, nie emulsja, nie jakaś Taka esencja gęstsza, więc bardzo spoko. Lubiłam go jako krok w pielęgnacji, wiecie, prysznic tonikowy to jest jedna z rzeczy, które ja absolutnie kocham w pielęgnacji i on się do tego świetnie sprawdzał. Jedyne, do czego nie zdążyłam go sprawdzić tym razem, to jest ta metoda Seven Skin, że pryskasz, zostawiasz, aż trochę się wchłonie, pryskasz znowu i tak w kółko, tak z siedem razy, czy tam tyle, ile twoja skóra się napije.
A few moments later.
Ta Seven Skin metoda w założeniu, to co chciałam powiedzieć, zanim mi przerwało, jest taka, że ym, traktujesz skórę tra- trochę tak jak wodę w kwiatku, że zamiast nalać raz dużo, co spłynie po wierzchu, no to spryskuje się trochę, daje się wchłonąć, spryskuje się trochę i tak dalej, i tak dalej, aż się całe nawilży. Y, nie u wszystkich się to sprawdza, ale u wielu osób całkiem zacnie, zwłaszcza jak nie lubicie y, ciężkich produktów, tłustych, gęstych konsystencji, to, to jest całkiem spoko i no, taka dygresja tutaj. A propos tego toniku. Skończyłam Algodropsy z Sensum Mare, to był krem z filtrem i tutaj tak, to była wersja satin. Jest ta podstawowa i ta wersja satynowa. I dla mnie ta satynowa to jest coś, co może przy osobach z bardzo, bardzo suchą skórą to będzie coś, co Wam się super sprawdzi. U mnie było trochę zbyt lśniące, bo ja mam wrażenie, że ona była taka satynowa jak satynowa poduszka, w sensie, że na maksa był połysk i u mnie to było widać. Zużyłam całe to opakowanie i bardzo dobrze mi się sprawdzało, nie miałam żadnych poparzeń i tak dalej, skóra dobrze to tolerowała, natomiast ten połysk trochę był dla mnie za duży. Jeśli już nakładałam ten produkt, to albo na ramiona, żeby się ładnie błyszczały, albo na twarz i wtedy pudrowałam, żeby jakoś tak, nie wiem, nie drażniło mnie za bardzo. Nie sądzę, że do niego wrócę, raczej do tego podstawowego, bo tamten podstawowy to był kosmetyk, który mi się sprawdzał znakomicie. Witalizująca woda ziołowa, moja czarszkowa, absolutnie jeden z moich ulubionych, jeden z moich ulubionych produktów. Na zmianę używam balansującej i witalizującej, zależy czego moja skóra potrzebuje. Tu miałam wypadek i pękła mi, pierwszy raz mi się takie coś zda- zdarzyło, spadła mi ta butelka tak o i pękła mi ta część okrągła, która jest dyspenserem, w sensie z tego wychodzi y, płyn i niestety musiałam się już jej pozbyć, bo normalnie to po prostu dobieram sobie duże opakowanie i uzupełniam, bo mamy właśnie uzupełniacze na, na sklepie, można sobie wziąć butelkę bez atomizera i po prostu przelewać, więc y, normalnie to bym tak zrobiła i ta już pewnie ze cztery albo pięć uzupełnień przeżyła, a potem mi spadła. Jeszcze się zastanawiam, może po prostu będziemy mieli same pompki, żeby dokupić, bo butelka jest jeszcze całkiem spoko. Przemyślę to, przemyślę. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat tego pomysłu. I jak już jesteśmy przy tym, to przy okazji możecie mi też dać znać, czy podoba Wam się pomysł, żeby kremy myjące te herbaciane były w uzupełniających opakowaniach, w sensie, żeby można było kupić je w takim dojpaku, tak jak macie musy owocowe na przykład. Ja tak nie jestem specjalnie za plastikiem, ale szkoda jest mi trochę tych opakowań szklanych, tych pięknych butelek z pompką, a to jest trochę na tej zasadzie, że jakby Super beznadziejny jest pomysł y, przyjmowania tego z powrotem i napełniania od nowa. W ogóle to się nie sprawdza pod, pod wieloma kątami, nie chcę mi się nad tego tłumaczyć, ale y, rozważam właśnie te, te dojpaki, także dajcie mi znać, bo może to jest jakaś tam, jakaś tam, y, no nie wiem, może to jest dobry pomysł. O, chyba do tego zmierzałam. Randomowy kapturek, który na pewno nie jest od tego kosmetyku, natomiast w środku, znaczy nie w środku, tylko poniżej, butelka po super fajnym produkcie. Tyma Herbs, woda ziołowa, nagietek i haber. To jest bardzo fajna woda ziołowa, tak jak tutaj, to jest właśnie też w komplecie, że tak powiem, we współpracy z Tyma Herbs robiłyśmy tą. To jest kompleksowa pielęgnacja do um, różnych rodzajów cery. Tutaj z tą wodą ziołową ja się też zakochałam w niej, pamiętam jak miałam problemy z zaczerwienieniami, to używałam tego kosmetyku i on też mi bardzo ładnie łagodził. Na pewno będę jeszcze wracać, zresztą produkty od Tymy to są takie kosmetyki, które zużyję jako kurację, potem mam kilka miesięcy przerwy, kupuję jakiś kolejny albo nowy i wprowadzam do swojej pielęgnacji i tak w kółko, więc bardzo polecam również Wam. Tu mam krem do twarzy Simply by Nature, Simply Nature by Clochee Anti-Age i tutaj już mi poschodziły niestety napisy. Przeciwzmarszczkowe serum, tak mi się wydaje, że ono się nazywało. To był bardzo fajny kosmetyk, który się sprawdzał mi jako krem do twarzy na dzień, taka super lekka emulsja, jak miałam bardzo przetłuszczającą się cerę, jak mi się pory pootwierały, bo tam byłam trochę odwodniona, trochę było z hormonami jakichś dziwnych akcji i tak dalej, to to się świetnie sprawdzało, bo mi nie obciążało, nie podkreślało tych porów, nie zostawiało skóry takiej, żeby była na niej wyczuwalna warstwa. Bardzo przyjemny kosmetyk i myślę, że przy okazji, mimo tej lekkiej konsystencji, bardzo silnie nawilżający, chętnie polecę. Wielu osobom chętnie polecę i myślę, że jako serum pod krem to dla skór bardziej suchych, odwodnionych, dla tych, które nie lubią ciężkich konsystencji, to, to myślę, że można nawet solo polatać z tym. Gąbka konjac, już taka przetyrana życiem, grubo, to jest moja czarszkowa z rumiankiem i z różową glinką. W tej już się dziura zrobiła. Ogólnie y, producent zaleca, żeby po trzech miesiącach wymienić ten produkt na nowy. Ja czasami używam dłużej, nie, nie będę Wam ściemniać. Różnie to z nimi bywa. Czasami się rozpadają jak u Carly Madeleine na drobne, czasami jest tak, że właśnie zrobi się jakaś tylko dziura albo zaczynają być szorstkie, bo osad w nich się robi z kamienia w wodzie, więc takie tam sytuacje. Wiem, że parę osób mi pisało, że robią tak, że na przykład wrzucają do szklanki z wrzątkiem, wsypują łyżeczkę płaską kwasku cytrynowego i gąbka się znowu robi miękka. Ja nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy ona dalej ma te, te właściwości i to działanie, które zapewnia się przy produkcji, bo nikt tego nigdy nie sprawdził, więc to jest wróżenie z kart. Czy ona po prostu jest wtedy myjką, nie wiem, ale tam dziewczyny mówiły, że im się to sprawdza, to pomyślałam, że Wam też przekażę. I trzymajcie kciuki, bo może niedługo będziemy mieli nowego konjaka. Tu mam dwa produkty z Anani. Pierwszy to jest serum przeciwzmarszczkowe, drugi to jest serum odbudowujące. Z tym przeciwzmarszczkowym fioletowym nie za bardzo się dogadywałam, dlatego że ono mi się bardzo rolowało na twarzy. To jest przezroczyste takie lekkie serum Jak, jak kiedyś były te stare sera hialuronowe, tam wiele lat temu, taką ma konsystencję. Niestety aktualnie z moją cerą cokolwiek i jakąkolwiek ilość nie nałożę, to zawsze mi się albo ono roluje, albo na tym mi się rolują kosmetyki, więc zużyłam je, ale tak no ciężko mi szło. Natomiast to jest chyba za trzecia butelka tego kosmetyku. To serum odbudowujące niacynamid, ceramidy, skwalan. To jest coś rewelacyjnego. Przy kurde, no nie wiem, przy przeróżnych y, przygodach mojej skóry. Jakieś przesuszenia, jakieś A Z S-y, jakieś łuszczenia, jakaś zaburzona bariera hydrolipidowa, jakieś pryszcze, inne tam różne rzeczy, zaburzenia hormonalne i ta skóra z jednej strony jest super tłusta, z jednej strony się zaczyna łuszczyć. Przy każdym z tych y, scenariuszy sprawdzał mi się ten kosmetyk bardzo dobrze. Na pewno będę jeszcze do niego wracać. Aktualnie nie mam żadnego otwartego y, ani zakupionego, bo jakieś tam inne stoją i czekają, ale na bank do tego wrócę. To jest naprawdę godzien uwagi gagatek. U, a tu mam kosmetyk, którego nie zużyję do końca. Doszłam do połowy opakowania i stwierdziłam, że już nie chcę się, kurczę, męczyć trochę z nim. Sylveco papaina i bromelaina, taki peeling. Yy, I to jest bardzo stara receptura, o ile ja się nie mylę. Wiele, wiele lat już ten kosmetyk, yy, wiele lat temu go miałam pierwszy raz, o, do tego zmierzałam. To jest bardzo tłusty, bardzo gęsty peeling, który się rozprowadza na twarzy, zostawia na trochę i potem zmywa. Yy, I on mi się kiedyś dobrze sprawdzał, a potem z upływem czasu znalazłam inne peelingi, które mi bardziej odpowiadają i ten chyba, wydaje mi się, że on był albo w jakimś kalendarzu, albo przyszedł do mnie w jakiejś paczce P R-owej i szczerze mówiąc umęczyłam się z nim sromotnie, bardzo ciężko było mi go zmyć i w końcu stwierdziłam, że chyba jednak nie chcę go używać już dalej. Chociaż teraz tak patrzę, trochę mi szkoda, może najwyżej go zużyję do ciała, bo do twarzy jakoś tak po prostu mi nie siadł już. I nie dlatego, że coś jest z nim nie tak, tylko dlatego, że znalazłam inne, które bardziej lubię. Myślę, że to się właśnie zadziało. Bardzo ciekawy żel myjący do twarzy marki Orientana, Hello Dactyl się nazywał, nazywał, delikatny żel do mycia twarzy do każdego rodzaju cery. Jeśli szukacie czegoś, co Wam zmyje balsam myjący albo co starczy za podwójną pielęgnację, że raz tym myjesz twarz i drugi raz i to jest pozamiatane, to on jest zbyt delikatny. Natomiast jeżeli szukacie czegoś do tego drugiego mycia, czyli nałożyliście balsam, zmywacie ten balsam, a potem myjecie czymś skórę, to to się sprawdzi. Jeśli potrzebujecie czegoś, co jest super lekkie, tylko delikatnie odświeża, ale bez jakiegoś wielkiego ściągnięcia, na przykład na poranne mycie, to turbo rzecz. Jak szukacie kosmetyku dla swojego nastolatka na przykład, yy, czy nastolatki, jako takiego delikatnego pierwszego produktu do mycia twarzy, to to jest super. Myślę, że naprawdę wiele osób będzie zadowolonych z tego kosmetyku. E, Tu mam pomadkę z Alterry do ust, Bio Camille, więc podejrzewam, że to jakiś, jakaś rumiankowa, taka zwykła, wiecie, z, z Rosa. Zużyłam ją, średnio mi zapach odpowiadał, miałam takie wrażenie, jak mam posmarowane usta, że cały czas czuję ten zapach, jak mówię, więc nie wiem, czy do niej wrócę, ale sprawdzała się całkiem spoko, dobrze się trzymała, nie rozlewała mi się tutaj wokół ust, nie miałam ich spierzchniętych, tylko właśnie były nawilżone, także ogólnie spoko i jak dobrze pamiętam, to też była jakaś niedroga. Tu był fajny bardzo kosmetyk, o którym zapomniałam, też już go nie miałam wiele lat. Natural Secrets, pomadka odżywcza, awokado i witamina E. Tu mi też chyba Kiedyś mi zapach bardzo wadził, tak mi się wydaje, że w tych pierwszych, a tutaj jest zupełnie co innego. Tutaj ona pachnie bardziej jak naturalne oleje i masła, w ogóle mi nie przeszkadzała, używałam z wielką przyjemnością, nosiłam ją w kieszeni płaszcza przeciwdeszczowego, na pewno jeszcze do niej wrócę, bardzo polecam. Tutaj nie jedna, lecz dwie flaszki ceramidowego serum z Lynia, które bardzo, bardzo lubię i polecam. Rose Stem Cell Ceramides, tak się nazywa, to są takie ampułki po pięć mililitrów. I ja te produkty zabieram ze sobą najczęściej na wyjazdy, bo są drobne, niewiele ważą, ale naprawdę dają taką, takiego dobrego kopa. Jak mam zmianę wody i skóra się robi szorstka, albo właśnie umyję jakimś produktem i, i trochę się robi wyschnięta, czy tam nie wiem, jakoś tak mi się zdarzy, że skończy mi się mój produkt do mycia twarzy i muszę kupić coś na miejscu i nie ma akurat tego, co bym chciała i właśnie jakieś tam są przesuszenia, to one radzą sobie z tym świetnie. Jeżeli macie wypryski właśnie na przykład na linii brody i chcecie coś, co wam tak załagodzi tą skórę, ale nie będzie za bardzo gęste, za bardzo tłuste, to to, to jest właśnie coś super. I wracam od wielu lat już do tych kosmetyków, na pewno będę jeszcze. Tam są różne te ampułki, ale akurat te właśnie różane z ceramidami są moje absolutnie ulubione. Tu się pożegnałam z produktem do makijażu już nie wiem od jak dawna, tylko dlatego, że wysechł i popękał, nie dałam rady nawet połowy tego zużyć i to był żółty liner z Inglota. I dawałam mu jakieś tam jeszcze szanse, żeby kilka kropli Duraline'u dać i wtedy zrobić kreskę, ale no po prostu też spojrzałam na termin ważności i stwierdziłam, że już bye bye, żegnam cię przyjacielu, fajny byłeś. Teraz mi trochę wraca radość z makijażu, ale raczej... Yy, raczej to nie są takie szalone rzeczy jak kiedyś, że tam wiecie sześćdziesiąt cztery kolory, a to dopiero do połowy powieki doszliśmy. Mega turbo wspaniały kosmetyk z Iossi, kolejny krem, krem Nafi nawilżający, awokado, jojoba, witamina E, bardzo fajny kosmetyk. Od wielu lat go lubiłam, przy skórach tłustych się sprawdzał świetnie, przy skórach suchych się sprawdzał świetnie. Jak ktoś miał cerę dojrzałą i potrzebował lekkiego kosmetyku, który na długo da poczucie takiego ukojenia i nawilżenia, on się sprawdzał. Naprawdę turbo, turbo fajna rzecz i też już go polecam go nie wiem ile lat, ale łomatko, jeszcze mogłam mieć to czarne tło, jak w piwnicy nagrywałam. To mogło być wtedy, jak ja już Wam polecałam ten krem, także mua, picobello. Balansująca woda ziołowa, moja czarszkowa, to też jak mam właśnie takie momenty, że rozszerzone pory, jakaś ta skóra jest taka, że nie może się zdecydować, tu się za bardzo przetłuszcza, tutaj są suche placki, jakieś zmiany zapalne, jakieś tam wychodzą powiedzmy mm, hormonalne wypryski, takie rzeczy, to, to świetnie koi, a przy tym bardzo ładnie nawilża i tą skórę trzyma w ryzach. Na lato jest mój absolutnie ulubiony. Też można go używać do spryskiwania twarzy tak po prostu. W ciągu dnia można tym pryskać na makijaż, można tym pryskać na tak po prostu do odświeżenia, jak wam jest za gorąco. Kocham, kocham. Te wody to był taki, to był taki produkt, który jak robiłyśmy z Tymą, to miałam takie super, robimy, to jest wspaniałe, kocham cię, będziesz najlepszy i tak dalej, i tak dalej. Zostawię wam link w ogóle pod spodem w opisie do odcinka z Natalią, który nagrywałyśmy na ten temat. Tu była bardzo ciekawa rzecz. On jakoś tak, ja nie wiem czemu zniknął z mojego radaru. Krem, który nazywa się Soft Cream z Annabelle Minerals. I ja tak jakoś nie wiem czemu nie kupiłam go. Przez długi czas y, zapomniałam w ogóle o tym, że oni mają jakieś inne rzeczy niż y, kosmetyki mineralne.
A okazało się, że to jest doskonały krem i pod co? Pod minerały, no bo jakże można by wypuścić, będąc taką marką, krem, który się pod minerały nie nada. Idealnie mi się sprawdzał, naprawdę. Jak nałożyłam cienką warstwę na twarz, powiedzmy jedną lub dwie pompki na twarz i szyję, zostawiłam tam na trzy cztery minuty, jak myłam zęby, akurat to się wchłonęło, została bardzo delikatna warstwa, do której się rozprowadzało świetnie minerały. Można było wcierać, można było gąbeczką na mokro wklepać, można było opruszyć tylko takim dużym pudrem, yy, znaczy dużym pędzlem do pudru, można było wklepać puszkiem i za każdym razem wyglądało świetnie, nie robiły mi się żadne plamy, nie ciemniał mi na tym podkład, mega. Jeśli chodzi o nawilżenie, to powiedziałabym, że mm, jak ktoś szuka takiego intensywnego poczucia nawilżenia albo chcecie, żeby to był jakiś odżywczy krem, żeby ta skóra nabrała ładniejszego kolorytu, to trzeba pod to będzie położyć jakieś serum, bo on sam y, takich rzeczy nie robi. A propos minerałów, zużyłam próbkę, y, korek-, nie korektora, tylko podkładu z Zanatura, on się nazywał Warm six, L sześć, przepraszam. I siadł mi bardzo. Zresztą nagrywałam Wam jakiś tutorial kilka tygodni lub miesięcy temu, bo trochę mi się ostatnio czas zagina i czasoprzestrzeń też, więc ten tutorial podlinkuję Wam na dole. A wczoraj nagrałam jeszcze jeden z podkładem z Asoa. Dużo osób pytało o te podkłady z Asoa, więc właśnie to się wydarzyło, bo ja tu robię ostre przetrzepanie w moich wszystkich kosmetykach do makijażu i zostają tylko najtwardsi zawodnicy, całą resztę redukuję, więc zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. I sprawdzam, tak jak Wam mówiłam w poprzednim jeszcze tutorialu, robię testy, co na mojej skórze dobrze teraz wygląda, a co nie, bo mocno się pozmieniało, nie? Hormonalnie u mnie w ciele też i właśnie potem wyciągasz rzecz, która ci się sprawdzała ileś miesięcy, nakładasz na twarz i jest takie... Nie tak się umawialiśmy, Damian. Tutaj mam y, zajechaną straszliwie metalową tubę z Ministerstwa Dobrego Mydła. Zawsze się zastanawiam, czy zacząć moje kosmetyki jakieś pakować w aluminiowe tuby, ale potem wyciągam którąś z tych, która pękła, uwaliła mi całą kosmetyczkę albo przecięłam sobie rękę nią i sobie myślę, nie, chyba jednak nie chcę tego robić. Mm, tutaj mamy kosmetyk, który też Wam pokazywałam milion razy wcześniej, pasta oczyszczająco-peelingująca, to jest o zapachu yy, marcepanu i jest to coś mega super, jeżeli lubicie rozgrzewanie, jeżeli lubicie drobinki. Jeżeli wasza skóra na produkty rozgrzewające reaguje silnym zaczerwienieniem albo lekkim pieczeniem, albo przy masażu i użytkowaniu takich rzeczy, które mają drobinki, macie jakieś podrażnienia albo wychodzi wam więcej wyprysków, to nie jest to dla was kosmetyk. Ale jeżeli lubicie coś takiego, że właśnie czujecie pod palcami, jak ten peeling się dzieje, ten mechaniczny, taki naprawdę gruby, jeżeli lubicie właśnie to poczucie rozgrzania i tak dalej, to to jest super. Ja prawie całą tą tubę zużyłam do stosowania na okolice nosa. Przepraszam, coś mi się tu zatkało. Okolice nosa, tutaj między brwiami i na brodę. Na policzkach, zwłaszcza jak miałam A Z S, to nie używałam, ale właśnie tutaj w tych strefach to tak z przyjemnością nawet. Ja trochę z nostalgią wracam do tego kosmetyku. I na sam koniec została mi jeszcze woda ziołowa Bieszczady z Tyma Herbs, którą też bardzo lubię, bardzo polecam. To jest taki kosmetyk, który myślę, że polubią osoby, które się borykają z tym, że mm, skóra ma takie fochy miejscami. W sensie, że Tu mam jakieś dwa placki, który, z którymi nie mogę sobie poradzić. Nie wiem, czy one chcą nawilżenia, czy one chcą złuszczenia, czy one chcą odżywienia i cały czas nie wiadomo co i tak dalej, i tak dalej. No to mam wrażenie, że właśnie to jest taki kosmetyk, który się nimi zajmuje. No bo trochę to jest na zasadzie, proszę bardzo, oto twoja zagadka, proszę bardzo, oto twoje rozwiązanie. Jakimś cudem działa, nie wiemy jakim, ale tak właśnie jest. Więc z tą wspaniałą i precyzyjną rekomendacją Was zostawię. Doszłam do końca tego opakowania. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Niedługo będzie denko z rzeczami do ciała i do włosów i też może będzie takie w miarę krótkie. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Dziękuję, że wpadliście tutaj dzisiaj pooglądać te moje wypociny. Bardzo doceniam Wasz czas. Życzę wszystkim cudownego tygodnia, co powiedziałam przed sekundą prawdopodobnie, bo zawsze się tak zawieszam na koniec i A D H D moment. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.